Cześć, witajcie w kolejnym, może nie kolejnym, co zupełnie, zupełnie, zupełnie ostatnim odcinku z sezonu pierwszego z Minecraft, y, y, z, z serii y, z modami Minecraft Solo sezon pierwszy. Także to już jest ostatni odcinek tego sezonu. Jest to odcinek podsumowujący konkurs. Jak sobie, jak sobie przypominacie, ogłosiłam w poprzednim odcinku konkurs, na który mieliście czas do końca listopada. Oczywiście jeszcze przedłużyłam, bo już jest połowa grudnia. No i, i, i z żalem stwierdzam, oj, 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 jak żałuję, z żalem stwierdzam, że niestety w konkursie wzięła udział tylko i wyłącznie jedna osoba, także z żalem, jeżeli chodzi o, o to, że, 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 że tak mało osób, no a z radością, że chociaż jedna osoba wzięła udział, zatem miał kto wygrać, że tak powiem. No i, i miałam przedstawić dzisiaj tę pracę, którą właśnie osoba do mnie przesłała, ta właśnie. Jednakowoż coś mi się nie udaje, zresztą jak widzicie cały czas mam nawet tą moją twarz nieudaną. Coś mi się tutaj nie udaje cały czas i nie mogę tego save'a, którą ta osoba zrobiła, tutaj Wam zaprezentować, ale na szczęście ta osoba zrobiła również swoją prezentację na swoim kanale na YouTubie, także będziecie mogli obejrzeć tę pracę u niego na, na jego kanale na YouTube. Także osobą, która wygrała, bo tak cały czas mówię tylko osoba, osoba, osobą, która wygrała jest Magets zero dwa. Także konkurs wygrał Magets zero dwa i przesłał właśnie do mnie save'a z, ze zrobionym zamkiem. Niestety nie udało mi się, ale w opisie do filmiku jest link do właśnie prezentacji i do kanału Magets zero dwa. Także wchodźcie tam, podziwiajcie i y, oczywiście komentujcie, łapkujcie i tak dalej, i tak dalej. A w najbliższym czasie ja się skontaktuję z Magetsem, no i w najbliższym czasie spodziewajcie się jakiejś, ponieważ yy, wygraną w konkursie było nagranie serii ze mną z Minecrafta, no to oczywiście w najbliższym czasie spodziewajcie się na moim i na jego kanale y, jakiejś krótkiej bądź długiej, zależy jak nam się będzie współpracowało, y, serii y, z Minecrafta. No i w zasadzie to to jest wszystko, czyli tym sposobem kończę zupełnie sezon pierwszy z modami Minecraft Solo. Oczywiście sezon drugi trwa. Zapraszam do oglądania również sezonu drugiego. No i, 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 i co? No i to wszystko. Także mm, bawcie się fajnie, oglądajcie wszystkie moje serie yy, i wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, tam są zdjęcia, wchodźcie na wszelkie blogi, które wam podają. Także trzymajcie się. Pa, pa, pa.